Siemano, jesteśmy na Speed Gamesie, a ze mną Przemo Pro. Witam serdecznie.
Witam, witam serdecznie.
Słuchaj, na wstępie muszę troszkę kontrowersji tutaj wzbudzić w tobie.
O!
Otóż pytałem ludzi o najbardziej przypałowe auto i większość mówiła, że multipla.
No tak, no tak, tylko właśnie, właśnie, mówią, a nie wiedzą. Ja też myślałem, że takie jest. Kupiłem, dojechał do Afryki bez problemu. Jedyne co się stało, spaliła się żarówka, stary. Nic więcej, także kochani, nie oceniajcie książki po okładce. Może i wygląda źle, może wygląda jak jedno auto nad drugim. Okej, bo to prawda, ale to jest solidny wóz.
To jest solidny wóz. Słuchaj, no dobra, a według ciebie takie najbardziej przypałowe auto to jest jakie? Jakbyś miał wskazać jedno.
Przypałowe, tylko właśnie. Czym najbardziej przypałowe? To jest stary B M K E trzy sześć, kurde, wiesz, czarna szyby, wszystko, bo policja każda cię zaraz cię złapie, nie? Ale takie, nie wiem, auto, którego na przykład bym nie mógł mieć, to może tak, w tę stronę, tak? No to takie, które nienawidzę jakiegoś samochodu, że mi się nie podoba. Czekaj. Są takie, kurde, cze- Jezu, widziałem takie, takie paskudztwo, takie, czekaj. Co to jest? Czekaj, czekaj, wym-, wymknęło, teraz mi...
Czekam, czekam.
Czekaj, tu nie to.
Czekam, czekam.
Te busy takie. Nie wiem, mi się nie podobają strasznie te ogólnie takie, mm, te na przykład jak Ford Galaxy, te takie długie, te krowy takie żelazka. Nie podoba mi się.
Że nie wiadomo po co takie auta rodzinne. Oj, ja będę trzymał ściankę.
O, Betclic!
Trzymam ściankę, trzymam ściankę.
Ale mi się nie podobają, ale to też nie chcę mówić, że przełowe, bo to są też takie jak multipla, solidne samochody, którymi możesz pojechać daleko z rodziną. Także nie ma przełowych aut, udowodniłem, że nie ma. O!
Okej, a dla ciebie najpiękniejsze auto według Przemka to?
Wiesz co? Tu ci powiem fajnie.
No, powiedz mi, to będę wiedział.
Yy, ostatnio sobie, bardzo mi się spodobała ostatnio B M K, czwórka, yy, Grand, Grand Coupe, Grand Coupe. Bardzo mi się ostatnio, właśnie wczoraj widziałem i mówię, kurde, fajne. Yy, no, ale też mi się na przykład podoba ta, co ja mam B M K, ta E dziewięćdziesiąt, tylko że w, w, w Coupe jest ładniejsza, czyli E dziewięćdziesiąt dwa. Bardzo ładne, ponadczasowe, ma dwadzieścia lat auto prawie, a wygląda, kurde, wiesz, mega fresh.
A jeżeli chodzi o to, co tutaj się dzieje, o Speed Games i o te zawody driftowe, to jak u ciebie z driftem, mój drogi? Bo wiadomo, że tutaj jest na torze, ale czy ty sobie tam czasami gdzieś tam w zimę polatasz bokiem, posprawdzasz oczywiście na zamkniętych drogach i prywatnych parkingach?
Oczywiście na zamkniętych drogach i prywatnych parkingach mi się zdarzyło. Yy, no, mam B M K na tył napęd, od trąby, wygraną oczywiście.
Oczywiście.
Yy, więc gdzieś tam na...
Trzymał ręką, puścił ostatni, wygrał.
Dokładnie tak było, więc gdzieś tam na śniegu, na, na deszczu zdarzyło się coś tam i fajne to jest, podoba mi się to. Nawet jak jeszcze miałem Passata, to na ręcznym coś tam się robiło, ale nigdy nie miałem doświadczenia, słuchaj, nigdy nie siedziałem, wiesz, jako kierowca w takim driftowozie prawdziwym i nie robiłem tego, więc za chwilę to będę robił, to, to mega się jaram. Przewiózł mnie raz mój kolega, profesjonalny zawodnik driftowy, jakąś tam taką hardcore B M ką, no to byłem pod wrażeniem, nie? Ale jako pasażer, kierowca jeszcze nie miałem, nie miałem przyjemności.
Okej, powiedz mi, a jak ty byś miał wskazać, jakim autem ty byś był? Jeżeli mielibyśmy ludzi przekładać na auta, to Przemek Pro to jaki to samochód?
Kurde, wiesz co? No ja myślę, że ta moja zielona B M K, stary, tak szczerze. No, no, no jak, to jakie inne auto?
No chyba nie ma innego wyjścia, ale patrz, teraz podtrzymaj mikrofon, bo ja będę miał dla ciebie do wylosowania autko.
No?
Om, om.
Lecymy.
Lecimy. Wkładaj tu rękę i losuj. I zobaczymy, jakim autem będziesz y, tutaj wylosowanym.
Dobra. Mam, mam, no.
Uwaga i jest to...
Nie patrzę, w ogóle nie patrzę. Nie widzę, nie widzę, jakie auto jest.
Uła, panie, Nissan.
Fajne? Czerwony, bardzo szybki. Mega G.
Jak czerwony, to szybki.
I, a to jest Leaf? O, to ciekawe, nie wiedziałem, że Leaf, myślałem, że Leafy to są tylko te elektryczne takie, te, takie do miasta. Ej, fajne, to dla mnie?
Oczywiście, że dla ciebie.
Bardzo fajny prezent.
Dziękuję ci serdecznie za wywiad. Życzę przyjemnej imprezy, przyjemnej zabawy i dobrego latania bokiem. Wszystkiego dobrego.
Dziękuję bardzo i pozdrawiam serdecznie.
Au!